No jestem, nie chciałem się już zakładać kamery. Palant W B rejestracja, furą taką, wiecie, za dwieście ileś tam tysięcy. Tak mi stanął, że jego zdaniem, no to jego zdaniem, że ja przejdę, jak to się mówi. Musiałem się nagimnastykować, żeby po prostu wyjechać. Takie skurwysyństwo jest, przepraszam za wyrażenie, ale taka jest prawda. I stanął nieprawidłowo w ogóle. Wedle kodeksu nawet, et cetera, że tak powiem. No ale co zrobić? Zrobiłem mu zdjęcie. Jest taki portal, tablica chyba rejestracyjna, czy coś takiego. I puszczę. Godzina to była, która? jedenasta pięćdziesiąt, powiedzmy. U-, ulica, nie wiem, tam spojrzę na mapę w razie czego. C K R od tyłu, że tak powiem. I wyśmieję faceta. No dzisiaj pan Mikołaj trochę mi porobił dobrego, ale jednak słuchajcie, nie tylko i wyłącznie są odpowiedzialne kości. Nie wiem, się nie znam aż tak, tam mi mówił, ale, ale, ale. Której z jelit, czy tam jak to tak się mniej więcej, coś tam się właśnie dostało przy miednicy, tam przy zgięciu kręgosłupa, coś tam jest, no i coś tam jest nie tak za bardzo, jak to się mówi. Także trzeba masaże zrobić tego, tej rurki tam w środku, gdzieś ją trzeba przesunąć, coś tam, coś tam, żeby to mogło ta kość działać. Może gadam głupoty, ale nie wiem, tak coś, coś koło tego, no. A tu co, dali sobie buziaczki? Dali sobie buziaczki pewnie chyba. Nie. Zgasł. Ale, ale nie wiem. Może kobieta puknęła, bo dwóch się nagle facetów pojawiło do pomocy, to Pogoda jest nawet, nawet. Ale co najważniejsze, że mnie ta lewa noga trochę odpuściło. Po prostu, nie wiem jak to powiedzieć, no mięśnie są. Mięśnie i ścięgna, coś tam się mówił po fachowemu, ja mówię, pan do mnie mówi po chłopsku, bo ja mówię, to co pan mnie mówi, ja za chwilę nie będę pamiętał, śmiał się. No ale mówi, trzeba nad tym pracować. Nie, no widzę postępy po ilu? Po sześciu dniach. No po tygodniu jest, jest duża różnica. Ale powiedział, że no nigdy nie będzie dobrze. Tak jak był pan młody, mówi, musi pan sprawdzić jeszcze z tym gardłem. Gardło mnie nie boli, ale w dotyku na zewnątrz jest dyskomfort. Czyli gdzieś może jakieś, mówi, nie wiem, tak jak się tam wyraził, że może być stan zapalny czegoś tam, co nie jest, ale mówi, to jest i tak powiązane, mówi, ze wszystkim nerwy, et cetera i, i ach. Także ciemna magia dla mnie, ale najważniejsze, że coś się dzieje, no ale z tym, z tym gardłem na zewnątrz właśnie. Albo mnie zawiało, może i tak cholerna klimatyzacja.
Wieczorami sobie szalikiem obwijam na noc i w ogóle, także jest miło, no bo innego wyjścia nie ma. Do laryngologa się dostać teraz to, to jest tragedia. Już nie ma pieniążków na płacenie komercyjnie.
Skoda Kodiaq cztery razy cztery, czyli napęd na wszystkie koła. Muszę siąść i poukładać, bo jutro bym chętnie pojechał na jarmark z bagażnikiem. Trochę gratów, może by parę groszy. I jeszcze złapał, no, chcę radiostację kupić. Subskrybenci nie chcą mi pomóc. A już jest ponad sześć tysięcy trzysta osób. Nawet jakby każdy po złotówce dał, to radość by była niesamowita. Muszę odmę robić od silnika. No, groszowe, ale u mnie tu w Piasecznie pytałem się za zdjęcie tego wszystkiego, tam dekla tego i przełożenie. Sama robocizna dwieście złotych. Ja powiedziałem, chyba pan jesteś chory. Ja nie mogę na, długo stać na nogach. Kurczę, pieczone. Samo południe taki korek. No. A, bo to zapomniałem, tu jest ten objazd, to teraz wszyscy jadą obwodnicą i skręcają w Kieliczkowską. To ja może tutaj odbiję i polecę na Staszica tutaj to. Pójdę obwodnicą kawałek w lewo, światła, albo na Staszica i wjadę na Rądko. W razie czego nawet pójdę przez, przez las Zalesianego i wyjadę na, na Pomorsko na światłach.
Parę kilometrów dodatkowo, niedużo, ze trzy, ale bez różnych korków, tak jak tutaj. Przepraszam bardzo. Chyba ciśnienie spada, bo jak ja ziewam i jadę w samochodzie, poruszam się i ziewam, to ciśnienie spada. Ale was tutaj pełno. Hehe. Dobra, pojedziemy w Staszica. Tutaj trzeba jechać prosto, później w prawo, później w lewo, później znów w lewo. Taka agrafka do tego, co teraz ja zrobię. O, w uchu mi lewym dzwoni. Kurczę pieczone, to źle. Trzeba pałeczkę wziąć i wyczyścić, bo pewnie jakiś tam śluz się <clears throat> zrobił.
Ale ta pani miała uszy wielkie. No idziesz, laseczko, czy nie?
Mobile, mobile, sprawdzam radyjko. Dobra. <clears throat>